Mam ze sobą koszyczek, próbkę produktów regionalnych i nie jest to koszyczek wielkanocny. Za chwilę powiem, dlaczego go tu przyniosłam. Czerwone, pachnące jabłka, wędliny lokalne i sery, kiszonki, które nie są zapakowane w plastik, czy miody, oleje zimno tłoczone albo chleby, które są wypiekane w sposób tradycyjny w piecu chlebowym. To wszystko będziecie mogli Państwo zobaczyć, popróbować, porozmawiać z producentami na targach turystycznych Doliny Baryczy, które odbędą się dwudziestego czwartego kwietnia, to jest w środę, między godziną siedemnastą a osiemnastą, właśnie w tym pięknym obiekcie kreatywnego obiektu multifunkcyjnego w Miliczu. Oprócz producentów będą także usługodawcy, można się będzie zapoznać z usługami gastronomicznymi lokalnymi, noclegowymi. Można będzie też przejechać się rowerem elektrycznym oraz zapoznać się z całą ofertą wypożyczalni rowerów i kajaków. Można też będzie spróbować swoich sił w zadaniach edukacyjnych, żeby móc poznać całą ofertę ośrodków, przewodników, edukatorów tutaj lokalnych z Doliny Baryczy. Wystawcy mają znak Dolina Baryczy Poleca, to jest prestiżowy znak Dolina Baryczy Poleca, który jest symbolem wysokiej jakości, symbolem współpracy oraz przyjazności dla środowiska. Myślę, że wielu mieszkańców, nie tylko turystów, ale nawet mieszkańców nie wie, jakie cudeńka są u nas na obszarze. Dlatego serdecznie zapraszamy całymi rodzinami. Jeszcze raz powtórzę, targi turystyczne Doliny Baryczy w środę dwudziestego czwartego kwietnia między godziną siedemnastą a osiemnastą w kreatywnym obiekcie multifunkcyjnym w Miliczu. Zapraszamy serdecznie. Więcej informacji znajdziecie Państwo również na naszych stronach d b poleca kropka barycz kropka p l oraz na naszych Facebookach.